Zastosowanie nakazu egzekucyjnego UCC 2012096074. Deklaracja i nakaz UCC, dokument numer 2013 03 20 35, potwierdzony i włączony poprzez odniesienie, jakoby był tutaj cytowany w całości, z góry zatwierdzony, autoryzowany, przedpłacony. Teraz ucieleśniona w żywym ciele z krwi i kości. Deklaracja i powiadomienie o pełnej, nieograniczonej odpowiedzialności nie podlega negocjacji. <clears throat> Do przedstawienia na sądzie ostatecznym. Doktryna dotycząca mocodawcy i agenta UCC 101103 wraz z późniejszymi zmianami. Zawiadomienie mocodawcy jest równoważne z zawiadomieniem agenta. Zawiadomienie agenta to zawiadomienie mocodawcy. Do każdego, kto twierdzi, że pełni tę rolę, stanowisko, urząd. Do wszystkich zarządców i pracowników na ziemi i do wszystkich zarządców i pracowników Poland Republic of. Odbiorców. Ja jestem tym, który jest wieczną esencją ucieleśnioną w chwili obecnej, przejawiającą się w człowieku stworzonym z ducha i ciała, w żywym ciele z tkanek, kości i krwi, również znana i nazywana dźwiękiem słów jako Przemysław Pojawa oraz Idom Sons, urodzona na polskiej ziemi, w mieście znanym Kraków, dnia 11 grudnia 1982 roku, <clears throat> pod jedynie obowiązującym naturalnym, powszechnym, wiecznym prawem boskim i prawem wolnej woli. Wszelkie dokumenty sporządzone i autografowane przeze mnie, a także te sporządzone, podpisane i niepodpisane przeze mnie, sporządzone bez mojej wyraźnej, świadomej i jawnej zgody, wszelkie dokumenty o charakterze fikcji prawnej oraz inne niewymienione wyraźnie w niniejszym dokumencie są moją wyłączną własnością, przeznaczoną do mojego wyłącznego użytku, w tym wszelkie dokumenty wydane przez korporację zwaną, znaną jako Republika Polska, Idem Sons, zarejestrowana przez SEC w Washington DC od 2002 roku, Poland Republic of CIK slash slash dwukropek 00000 79312, która podlega wszelkim przepisom i legislacjom UCC, Jednolity Kodeks Handlowy, szczególnie następujące dokumenty: Government Cancellation of on Paper Reference Declaration of Facts UCC Doc 2012 12 79 14 oraz Cancellation of the Banks on Paper Reference True Bill WADC UCC dokument kratka 2012 11 47 76 i kolejne na stronie http archive.org/details/opptuccfilingc. <clears throat> Mając pewność, że znasz już procedurę UCC wypełnioną przez One People Public Trust 1776, a później przejętą przez One People, jeden lud, dnia 18 marca 2013 roku, która ratyfikuje i wykorzystuje tutaj w całości. Niniejszym potwierdzam dokument 2012 09 60 74, deklaracja i nakaz, zawierający niezniszczalny nakaz ustania systemu i zaniechania wszelkich form niewolnictwa. Wszelkie działania dokonane na szkodę i w ramach uprzedzeń w stosunku do ludności ziemi polskiej i ludzi na całym świecie nie będą dłużej tolerowane przez Ja Jestem i przez pierwszego Stwórcę. Postanawia się, aby wykorzystać ten dokument de jure i de facto ze wszystkimi konsekwencjami, środkami zaradczymi. Ja Jestem, Przemysław Pojawa, odmawia zgody na automatyczne wypełnienie elektronicznej karty zdrowia do tożsamości cyfrowej ID, stosowanie maski zarówno w pomieszczeniach, jak i na zewnątrz, w zatłoczonych, odizolowanych miejscach publicznych i prywatnych. Wszelkie obowiązujące zabiegi zdrowotne, w tym szczepionki, testy serologiczne, wymazy i tym podobne bez mojej wyraźnej, świadomej i pisemnej zgody. Jakiekolwiek formy leczenia i opieki bez wyraźnej, świadomej i pisemnej zgody. Jakiekolwiek formy niewolnictwa. Obowiązek samocertyfikacji i ograniczenia w podróżowaniu. Wszelkie formy zatrzymania, inspekcji, rewizji i wszelkie inne formy ograniczenia i pozbawiania niezbywalnej wolności.
Postanowienia zawarte w tej deklaracji należy również zastosować dla Zosi Krasockiej, małoletniej córki urodzonej 17 marca 2023 roku w Bełchatowie oraz Nikodema Pojawa, małoletniego syna urodzonego 31 lipca 2007 roku w Londynie, wraz z pełnoletnim synem Wiktorem Jerzym Pojawą, urodzonym 16 grudnia 2003, wraz z wszystkimi reprezentantami rodu Chrystusowego, Pojawą, Besztochą, Stryczką, Styczyńską, Janowiczą, Krasocką, Zmyśloną, Klimką, Białasom, Piątką, Kurdzielą i wszystkimi oraz wszystkie 12 rodom Lachom wraz z rdzenną mieszkańcom i każdą esencją życia na tej ziemi w prawie naturalnym, wiecznym, boskim, powszechnym i w wolnej woli. Ja jestem, rozporządza i zarządza immanentną przynależność i doświadczeniem i zarządza immanentną przynależnością i doświadczeniem od początku powstania, absolutnym kodem genetycznym w unikalności ja jestem, naturalnej linii krwi, całą epigenetykę, ewolucją DNA, włączając wszystkie wewnętrzne i zewnętrzne interakcje środowiskowe, wszystkimi płynami i wydzielinami ciała, łożyskiem i pępowiną, komórkami macierzystymi, wszystkimi odpadami, włosami i skórą, paznokciami, wszystkie odciski palców i gałek ocznych, każdą i wszystkimi wartościami ciała i wszystkimi stanami ciała. Będąc pewnym natychmiastowego, radykalnego i zgodnego z prawem zastosowania z waszej strony wyżej wymienionych dokumentów, aresztowania każdego agenta działającego w uprzedzeniu i hańbie, poszanowaniu każdej żywej formy, a przede wszystkim tego, że rozmawiam z żywymi odbiorcami, mężczyzną lub kobietą. Korzystam z okazji, aby przekazać Wam moje najlepsze życzenia w pokoju, miłości i harmonii. Z uprzedzeniem UCC 1308, ja jestem żywy mężczyzna, jam jest Przemysław. Numer referencyjny IAM-PP-12-111982.
Włączając oczywiście jeszcze duszyczkę kochaną Kamrata i duszyczkę kochaną San Ra, zwaną również Pusia. <laughs> Dziękuję wszystkim i tak. Miłość bezwarunkowa. Wolność dla wszystkich. Dla całego rodu mego. Dziękuję za wszystko. Dziękuję.